A na koniec moja dusza. To szczęśliwa siódemka, no co ty, a jednak pojednam się z tym, pojadę dalej. Nie wywalę, zrobię to, bo mam talent. Pokażę ci moje flow, pokażę ci mój styl, pokażę ci rymy, ale nie wytłumaczę ich. Sorry, rozkmini każdy sobie sam, a może to są te właściwe tory moje, idę nimi. Szukam pewnych dam, szukam tej jedynej w sumie. Tej właśnie, a nie tych, których tamtych widziałem kilkanaście. Pali się. <laughs> Wszystko to na żywo dzieje. W co ty tam grasz?
W grę.
Co to jest za gra? Żeby... <laughs> Szybka, to jest bardzo szybka gra.
Szybka.
Właśnie widzę ją z bliska, kolorowa szybka, a na niej po autostradzie auto się ślizga, a to Żan dodaje gaz. Gaz do dechy. Siemano, pozdrawiamy kurwa wszystkich kurwa palaczy i nie tylko ogólnie.
Palaczy.
<laughs> Ogólnie kurwa pozdrawiamy też ja, pozdrawiam ciebie, Żan.
Ja ciebie też mam.